Znajdujemy się w starej komendzie Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej. Wykorzystujemy ten obiekt na magazyn pomocy humanitarnej dla Ukrainy. Już dotarł do nas pierwszy transport. Jak widać, to przygotowane modelowo, standardowo, tak jak życzymy sobie, żeby to było przygotowane. Trafi to na palety i dalej do magazynu wojewódzkiego wojewody. Dzisiaj jest to pierwszy transport przekazany przez darczyńców z gminy Trzebiatów. Rozładowany i czekamy na kolejne dostawy między innymi z gminy Brojc i z kolejnych gmin powiatu gryfickiego. Tu jest centralny magazyn powiatu, skąd będzie redystrybucja do magazynu wojewody. I tam dalej na Ukrainę w sposób już uporządkowany, organizacyjnie, poprawnie przeprowadzony. Zachęcam do dalszych zbiórek, ale też chcę zaznaczyć, że z tych przekazów, które do nas docierają, już jasno wynika, że powinny to być produkty przede wszystkim żywnościowe, lekarstwa długoterminowe i każde z tych opakowań, jak tutaj widać, jest opisane i wiadomo, co w takich opakowaniach się znajduje. Asortymentami poukładamy to na paletach i także to będą produkty, które będą precyzyjnie określone i wskazane, więc z łatwością będzie można je przetransportować dalej na potrzeby tych ludzi na Ukrainie, w Ukrainie, którzy tak dzielnie walczą i tam jest tak niesamowita duża potrzebna pomoc i my w tą pomoc się włączamy. Dziękuję bardzo.